Witajcie w naszej szkolnej telewizji Fakty Czwórki.
Zapraszamy do oglądania pięćset sześćdziesiątego ósmego odcinka.
Dzisiejszy program poprowadzą Julia
i Iza. W programie zobaczymy.
W programie zobaczymy piknik czytelniczy pod hasłem Lekturki na słońce i pod chmurki, spotkanie autorskie z Michałem Zawadką, pełen atrakcji Dzień Dziecka, prezentacje multimedialne z okazji Roku Soły, wypowiedzi uczniów klas drugich w języku angielskim, wycieczkę do stolicy klasy ósmej B, torby z motywami Małego Księcia klasy szóstej A, warsztaty historyczne w Muzeum Zamek, wycieczkę do Funzeum uczniów klas czwartych, nasze reprezentantki w powiatowym konkursie piosenki, zawody trzecioklasistów Już pływam, czwórboje lekkoatletyczne w Brzeszczach.
Relaks na kocyku z książką w ręku to jest to.
W ramach akcji Cała Polska czyta dzieciom odbył się u nas piknik czytelniczy.
Początkiem czerwca w ramach dwudziestego trzeciego Ogólnopolskiego Tygodnia Czytania Dzieciom zorganizowany został piknik czytelniczy. Tym razem odbył się on pod hasłem Lekturki na słońce i pod chmurki. Uczniowie przynieśli swoje książki oraz kocyki, by oddać się przyjemności czytania na świeżym powietrzu. Oczywiście nie zabrakło rozmów o ulubionych lekturach i pisarzach oraz wymiany opinii o czytanych pozycjach zgodnie z hasłem tegorocznych obchodów Tygodnia Czytania Dzieciom Porozmawiajmy o książkach Tygrysie. Ponadto trzyosobowe delegacje klas wzięły udział w konkursie plastycznym. Na szkolnym boisku powstały fantastyczne kredowe malunki bohaterów bajek, baśni, kryminałów, wierszy i lektur, za które wręczono nagrody książkowe. Na zakończenie na płycie boiska utworzony został żywy napis Czytam. Piknik był doskonałym podsumowaniem całorocznych działań czytelniczych w ramach Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa dwa zero oraz akcji Cała Polska czyta dzieciom.
Czytam książkę Leo Messiego, jego całą historię, jak zaczynał swoją karierę piłkarską i polecam dla fanów piłki nożnej.
Mar- z Marcinem Koziołem mieliśmy spotkanie. Ja, on stworzył książkę Skrzynia Władcy Piorunów. Książka jest ciekawa.
Chodź do A!
W dniach od pierwszego do ósmego czerwca odbywał się dwudziesty trzeci Ogólnopolski Tydzień Czytania Dzieciom.
Z tej okazji klasa szósta B wzięła udział w spotkaniu autorskim z panem Michałem Zawadką.
czwartego czerwca klasa szósta B wzięła udział w wyjątkowym spotkaniu autorskim. Pan Michał Zawadka, pisarz dla dzieci, młodzieży i dorosłych, niezwykła osobowość, człowiek orkiestra, aktor, trener emocji, mówca, edukator dzieci, rodziców i nauczycieli, zaskoczył słuchaczy od pierwszej chwili spotkania. W ponad dwuipółgodzinnym show przykuł uwagę nastolatków. Zmusił ich do myślenia, podkreślił najważniejsze problemy w wieku dojrzewania. Umiejętnie wskazał właściwe wartości, zachęcił do docenienia i polubienia samych siebie. Spotkanie było nie tylko prezentacją szerokiej twórczości i działalności Zawadki, ale także fascynującym przeżyciem duchowym i emocjonalnym. Każdy młody człowiek będący na tym spotkaniu wyszedł z niego silniejszy i bardziej pewny siebie, swoich możliwości i mocnych stron. Takie warsztaty psychologiczne są w dzisiejszych czasach młodym ludziom oraz ich opiekunom bardzo potrzebne. Zachęcamy do przeczytania książek pana Michała Zawadki z serii Chcę być kimś, czyli jak osiągnąć cele w czasach, gdy wszyscy dookoła mają wywalone, które są dostępne również w naszej szkolnej bibliotece.
Jaki jest ulubiony dzień każdego dziecka? Dzień dziecka!
Spędziliśmy go bardzo przyjemnie. Były lody, zabawy na huśtawkach czy wyjścia do kina.
Dzień dziecka jest po to, aby uwolnić się od obowiązków, dobrze bawić i nawiązywać dobre relacje z kolegami w szkole. W tym roku ten świąteczny dzień klasa pierwsza B uczciła wyjściem do Family Fun, a także zajęciami tanecznymi z naszą mamą panią Kasią. Zabawy w parku, jak i tańce na sali gimnastycznej były fantastyczne. Do ruchowych aktywności dołączyły w szkole klasy druga B i druga A. Oczywiście wszyscy bawili się doskonale. Uczniowie piątej A z okazji Dnia Dziecka wybrali się do lodziarni Rapsodia na pyszne lody. Zimny deser w upalny dzień sprawił im ogromną przyjemność. Po smacznym deserze wszyscy uśmiechnięci spędzili czas na grach i zabawach.
Z okazji Roku Soły Gabrysia z klasy czwartej B i Olga z klasy szóstej A przygotowały prezentację.
Posłuchajcie i zapamiętajcie kilka ciekawostek o naszej oświęcimskiej rzece. Moja rzeka Soła.
Bieg Soły. Rzeka Soła przepływa przez Kotlinę Żywiecką, Beskid Mały, Pogórze Śląskie i Kotlinę Oświęcimską. Jej długość wynosi osiemdziesiąt osiem przecinek dziewięć kilometra. Ryby. Sama rzeka Soła stwarza dogodne warunki dla ryb. Spośród dwudziestu czterech występujących tu ryb, cztery z nich, strzelba potokowa, piekielnica, koza oraz piskorz, to gatunki chronione. Ptaki. Spośród znajdującego się tu ptactwa pięćdziesiąt dwa gatunki objęte są całkowitą ochroną, a dwa niepełną. Wśród nich znajdują się gatunki rzadkie w naszym województwie, jak czapla siwa i nieliczne jak sowa uszata, zimorodek, słowik szary, potrzos, dziwonia oraz remiz. Płazy. Pośród płazów w krajobrazie Międzywala rzeki Soły spotkać można ropuchę szarą, żabę trawną, rzekotkę drzewną, traszkę zwyczajną i grzebieniastą. Ssaki. Wśród ssaków na uwagę zasługują gniazdujące tu nietoperze, nocek rudy oraz mroczek późny. Bardzo interesującym gatunkiem jest także rzęsorek żaczek. Ten wyjątkowy ssak swoje zdobycze spożywa stale w jednym miejscu, zwanym stolikiem pokarmowym. Prezentację z okazji roku rzeki Soły przygotowała Gabriela Krzyżecka z klasy czwartej B.
Soła to rzeka wyjątkowa. Długość jej nurtu wynosi osiemdziesiąt osiem przecinek dziewięć kilometra. Mija Kotlinę Żywiecką, Beskid Mały i Pogórze Śląskie. Dolina Soły jest czymś zupełnie wyjątkowym, bowiem Soła jako jedyna rzeka w naszym przemysłowym regionie posiada czystą wodę, druga, trzecia klasa czystości. Wpadając do Wisły w okolicy Oświęcimia, Soła zwiększa jej przepływ o blisko sześćdziesiąt procent, czyli najwięcej w skali kraju. Jest też pierwszym prawobrzeżnym dopływem Wisły. Rzeka Soła stwarza dogodne warunki dla ryb. Spośród dwudziestu czterech gatunków cztery są prawnie chronione. Pośród płazów w krajobrazie Soły można zobaczyć ropuchę szarą, żabę trawną, rzekotkę drzewną, traszkę zwyczajną i grzebieniastą. Głównym miejscem ich rozrodu są czyste oczka wodne. Wśród ssaków na uwagę zasługują gniazdujące tu nietoperze, nocek rudy oraz mroczek późny. Spośród znajdującego się ptactwa pięćdziesiąt dwa gatunki są objęte całkowitą ochroną, a dwa niepełną. Wśród nich znajdują się gatunki rzadkie w naszym województwie, jak czapla siwa oraz nieliczne jak sowa uszata, zimorodek, słowik szary, potrzos, dziwonia oraz remiz. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podobało. Prezentację przygotowałam z okazji Roku Soły w Oświęcimiu.
Klasy drugie na lekcjach języka angielskiego uczą się pisać, czytać i wypowiadać w tym języku.
Posłuchajmy, co lubią i nie lubią jeść. Oczywiście English please!
Klasy drugie na lekcjach języka angielskiego uczą się pisać, czytać i wypowiadać w tym języku. Nauka słówek, ich zapisywanie są stosunkowo proste do opanowania. O wiele trudniejsze jest formułowanie zdań oraz krótkich wypowiedzi w obcym języku. Dlatego na lekcjach kładziony jest nacisk na opanowanie i tej kompetencji. Uczniowie ćwiczą swobodę wypowiadania się na różne tematy po angielsku i odpowiadają na proste pytania. Nasi drugoklasiści radzą sobie z tym doskonale. Przedstawiamy próbkę ich wypowiedzi na temat tego, co lubią, a czego nie lubią jeść.
I like chicken. I don't like, like salad.
I like chicken. I don't like cheese.
I like pasta. I don't like yogurt.
I like cheese. I don't like salad. I like spaghetti. I don't like salad.
I like chicken and don't like water.
I like water and I like yogurt.
I like chicken. I don't like yogurt, natural yogurt.
I like pasta. I don't like cheese.
I like chicken. I don't like rice.
I like salad. I don't like chicken.
I like chicken. I don't like cheese.
I like cheese. I don't like yogurt.
I like chicken. I don't like cheese.
I like bread. I don't like rice. I like chicken.
I like salad. I don't like cheese.
I like chicken. I don't like cheese. I like water. I don't like chicken. I like water. I don't like salad. I like water. I don't like chicken. I like pasta. I don't like salad.
I like chicken. I don't like salad.
I like pasta.
I don't like yogurt. I like yogurt. I don't like water. I like water. I don't like salad. I like salad. I don't like pasta. I don't like pasta. I like rice. I like cheese. I don't like yogurt. I like pasta. I don't like yogurt. I like water. I don't like chicken.
Na ostatnią wycieczkę na zakończenie podstawówki wybrali się uczniowie ósmej B.
Zwiedzili naszą stolicę, Warszawę, wzdłuż i wszerz.
Porankiem dwudziestego drugiego maja uczniowie klasy ósmej B udali się na wycieczkę do Warszawy. Podróż pociągiem minęła bardzo szybko, a na uczestników wyprawy czekał bardzo napięty grafik, którego pierwszym punktem był przejazd warszawskim metrem. Podczas pobytu w stolicy udało się im zwiedzić Łazienki Królewskie, Stadion Narodowy oraz Zamek Królewski. Podziwiali Stare Miasto, Plac Zamkowy, Kolumnę Zygmunta, Bazylikę Archikatedralną, Pomnik Małego Powstańca, Syrenkę Warszawską, Pomnik Jana Kilińskiego oraz Pałac Prezydencki. Z okien tramwaju dostrzegli Pałac Kultury i Nauki, słynną palmę na rondzie Charlesa de Gaulle'a i warszawskie drapacze chmur. Po wszystkich znanych obiektach uczniów oprowadzali licencjonowani przewodnicy, którzy z wielkim zaangażowaniem przekazywali najważniejsze informacje i zapoznawali uczniów z historią i legendami o stolicy. Pełni wrażeń, choć trochę zmęczeni, dotarli przed samą północą do Oświęcimia. Całą wycieczkę zorganizował i prowadził pan Leszek Matula, za co jeszcze raz serdecznie dziękujemy.
Ciekawy pomysł na podsumowanie omówienia lektury miała klasa szósta A.
Uczniowie wykonali torby z motywami Małego Księcia.
Pod koniec maja klasa szósta A na lekcji języka polskiego podsumowała pracę na temat lektury Mały Książę. Przy okazji sprawiła sobie przydatny prezent z okazji Dnia Dziecka. Uczniowie przygotowali bardzo oryginalne torby z charakterystycznymi motywami graficznymi i cytatami pojawiającymi się w lekturze. Włożyli w to sporo pracy. Zaczęli od naniesienia ołówkami szkicu na torbę, który potem wypełnili mazakami i farbami do tkanin. Efekty ich pracy są imponujące. Zobaczcie sami. Działania te wpisały się w realizację projektu czytelniczego Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa dwa zero.
Na warsztaty historyczne do Muzeum Zamek wybrała się klasa trzecia B.
Poznawali tam tajniki pracy dawnych skrybów.
Klasa trzecia B wzięła udział w warsztatach edukacyjnych Zamkowy Skryba to ja.
Zorganizowało je Muzeum Zamek w Oświęcimiu. Podczas zajęć uczniowie zapoznali się z kolejnymi etapami powstawania książki rękopiśmiennej oraz rolą skryptoriów klasztornych. Mogli też sprawdzić się w roli skryby i stworzyć własną kartę z księgi zapisanej za pomocą pióra. Z wielkim pietyzmem i skupieniem wykonywali dekoracyjne inicjały, które ozdabiały kiedyś i obecnie karty ksiąg. Była to cenna i zarazem praktyczna lekcja historii, podczas której uczestnicy wcielili się w rolę średniowiecznych mnichów. Przekonali się przy tym, jak trudna i czasochłonna była praca skryby.
Mnóstwo niesamowitych wrażeń dostarczyła czwartoklasistom wycieczka do Gliwic.
Spędzili tam czas na zabawie i edukacji.
Klasy czwarte wybrały się na wycieczkę do Funzeum, czyli znajdującego się w Gliwicach Muzeum Światła i Kolorów. Nasi uczniowie z ogromnym zaciekawieniem eksplorowali niezwykłe przestrzenie muzealne, pełne multisensorycznych instalacji. W trakcie tej niezwykłej przygody lepiej zrozumieli zasady działania kolorów i światła, a także doświadczyli potęgi ich oddziaływania na zmysły i wyobraźnię. Poza nauką było tam również mnóstwo czasu i miejsca na doskonałą zabawę, co udało się uwiecznić na wielu kolorowych zdjęciach.
Julia z klasy szóstej A wraz z chórkiem oraz Ania z klasy piątej A wzięły udział w konkursie piosenki.
Jego organizatorem był Młodzieżowy Dom Kultury.
Dwudziestego trzeciego maja w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym odbył się czwarty powiatowy konkurs piosenki dziecięcej. Jak co roku wzięli w nim udział nasi przedstawiciele. Organizatorem wydarzenia był Młodzieżowy Dom Kultury w Oświęcimiu. Trzyosobowe jury w składzie Katarzyna Wojciechowska, Kamila Sibik i Janusz Majcherek obejrzało i oceniło sześćdziesiąt występów. Naszą szkołę reprezentowała Julia Gębala z klasy szóstej A z trzyosobowym chórkiem Olgą, Julią i Kaliną. Dziewczyny śpiewały piosenkę pod tytułem Mój sen jak ognisko. Ich występ był piękny i udany. Ponadto w przeglądzie wzięła udział Anna Mikunda z klasy piątej A, która do konkursu przygotowywała się poza szkołą. Ania z pasją zaśpiewała piosenkę pod tytułem Gwiazdy. Posłuchajcie fragmentów występów dziewcząt.
Raz kalendarze na każdym progu dnia. Odrzucam kartki już przebytych chwil i wiem, że nie wrócą. Czas porwie je jak wiatr. Staną się chmurą, wypełnią moje sny. Za Kartka za jednym drugi dzień. Wciąż coś się zmienia, sen goni drugi sen. Gwiezdnym latawcem odpływam w gęsty mrok. Nocne zegary, minuty senne ślą. Mój sen jak ognisko, gdy go rozpalę, blaskiem lśni. Znów dzień stał się iskrą, niech zawsze płoną moje sny. Mój sen jak ognisko, gdy go rozpalę, blaskiem lśni. Znów dzień stał się iskrą, niech zawsze płoną moje sny.
Mnie się wcale nie chce spać, klepce w głowie sprytny plan. Jak tu zebrać koszyk gwiazd, gdy uznają, że czas spać. Każdy przecież dobrze wie, że jak gwiazda z nieba spada, wnet życzenie spełnia się, tak jak często opowiadasz.
Mocno trzymaliśmy kciuki za trzecioklasistów podczas zawodów Już pływam.
I opłacało się, bo każdy z nich we wspaniałym stylu zdobył medal.
Zakończyła się całoroczna nauka pływania dla uczniów klas trzecich. Podsumowaniem tych działań były zawody pływackie pod hasłem Już pływam, które odbyły się dwudziestego drugiego maja na oświęcimskim basenie. Zadaniem każdego uczestnika było przepłynięcie dowolnie wybranym stylem dystansu dwadzieścia pięć metrów. Po ukończeniu zadania każde dziecko otrzymało medal i słodki upominek, który wręczyła pani dyrektor Joanna Kuźma. Naszą szkołę reprezentowali następujący uczniowie z klasy trzeciej A: Kirill Afanasjew, Marta Krepiuk, Nikola Kowalska, Alan Mańka, Alicja Pieczonka, Zuzanna Racięcka, Jewgeni Sypka, Weronika Jakimeczko. Z klasy trzeciej B Maksym Hoszko, Miłosz Janus, Zuzanna Juda, Anastazja Koliada, Jelizabeta Koliada, Wiktor Lutyński, Weronika Nachorna, Nadia Szałaśna, Nataniel Szteliga, Alicja Urbańczyk. Gratulujemy!
Wspaniałą kondycją wykazali się nasi sportowcy podczas zawodów w Brzeszczach.
Były to czwórboje lekkoatletyczne.
Na obiektach lekkoatletycznych w Brzeszczach odbyły się powiatowe igrzyska dzieci w czwórboju lekkoatletycznym. Drużyna dziewcząt wystartowała w składzie Julia Kopeć, Gabriela Opala, Ewa Gwóźdź, Milena Kapitan, Alina Szwec i Agata Piotrowska. Regularne treningi, zdobyta kondycja i właściwe zaangażowanie przyniosły wspaniały rezultat. Nasze reprezentantki zajęły bowiem drugie miejsce. Podobnie było w przypadku chłopaków, którzy również wywalczyli srebrne medale. W drużynie męskiej wystartowali Kornel Kubica, Eryk Sztaliga, Jan Wójtowicz, Jeremi Krzyżewski, Denis Pawliczenko i Dawid Ogorzelski. Przypomnijmy jeszcze na koniec dyscypliny, jakie składają się na czwórbój. Bieg na sześćdziesiąt metrów, skok w dal, rzut piłeczką palantową i biegi dziewcząt na sześćset metrów, a chłopców na tysiąc metrów. Wszystkim gratulujemy sukcesu. Dziękujemy za wasze sportowe zaangażowanie. Brawo, czwóreczka!
pięćset sześćdziesiąty ósmy odcinek Faktów Czwórki prowadziły Julia
i Iza. Oglądajcie nas koniecznie. Śledźcie nasz fanpage na Facebooku.
Pa!